Cześć, nazywam się Bartek Krajewski, jestem przedstawicielem Studenckiej Inicjatywy Narkopolityki. Znajdujemy się właśnie w fabryce w Krakowie, na której, w której odbywa się impreza Ego Drop. Jest to naprawdę spora impreza, na której dużo się dzieje, jest dużo fajnych ludzi, kolorowych, jest kolorowo, jest fajna muzyka. I my tutaj jako Studencka Inicjatywa Narkopolityki jesteśmy na partyworkingu, czyli edukujemy ludzi na temat tego, jak się bezpiecznie bawić, jak, jak narkotyki mogą na nas wpłynąć, jakie mogą wywołać konsekwencje zdrowotne, prawne. No i przede wszystkim uczymy o tym, jak bawić się bezpiecznie, jak nie zrobić krzywdy sobie, ani nikomu w swoim otoczeniu.
Zajmujemy się właśnie edukowaniem ludzi, jeżeli już się bawią, jak bawić się bezpiecznie, jeżeli już stosują substancje psychoaktywne, jak, jak je ze sobą ewentualnie mieszać, jakie są najbardziej niebezpieczne kombinacje, jeżeli już używać narkotyków, jak robić to, redukując negatywne konsekwencje. Po raz pierwszy w Polsce prezentujemy dzisiaj, rozdajemy testy kolorometryczne, testy typu Marquis i Mandelin. Będzie można dostać od nas odczynniki, którymi można sprawdzić czystość zakupionej przez siebie substancji, a właściwie potwierdzić, czy są tym, co sprzedawca powiedział, że mają być.
Rozdajemy również inne ciekawe gadżety, jak zatyczki, jak kondony. Zachęcamy wszystkich do tego, żeby, żeby bawili się bezpiecznie, żeby robili to z głową, jeżeli już muszą. Oczywiście nie namawiamy do zażywania jakichkolwiek narkotyków, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że na takich imprezach i wielu innych po prostu ludzie, ludzie takie rzeczy używają, nie tylko alkohol, ale różne inne substancje. I staramy się ograniczyć ryzyka związane z tymi, z tymi używkami. Dlatego e, od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy e, pojawiamy się na różnych imprezach ze stoiskiem, z ulotkami, z gadżetami, e, rozmawiamy z ludźmi, e, zachęcamy ich do tego, żeby po prostu mieli jak największą wiedzę na temat tego, co robią, jak się bawią e, i żeby robili to przede wszystkim bezpiecznie.
Co twoim zdaniem jeszcze można zrobić, żeby bezpiecznie, bardziej odpowiedzialnie podejść do imprezowania?
Zalegalizować marihuanę.
To jest dobry pomysł, zdecydowanie. <laughs>